Kuba mocno lawiruje i wydaje mi się, że to jest też duży jego atut, że po prostu jest no, ciekawą osobą dzięki temu i nigdy nie wiadomo, co jest prawdą. No.
Aniu, witam cię bardzo serdecznie, dobry wieczór. Jesteśmy na pokazie Deni Cler. Powiedz tak najprościej, za co ty cenisz tę markę?
Za jakość i ponadczasowość. Bardzo lubię taki szacunek do mody, a w Deni Cler płynie włoska krew, więc tam moda, styl jest równoważny ze sztuką. To mi się bardzo podoba, że tak naprawdę te ubrania zostają w rodzinie. To można sobie później przekazywać z dziada, pradziada, a takie ubrania zyskują na wartości. Dla mnie jakiś płaszcz piękny po mamie, no absolutnie dużo większa wartość. I to jest fajne w Deni Cler, że one po prostu się nie kończą. To jest ponadczasowe.
Pytam o to już dzisiaj któryś raz, ponieważ pojawiają się coraz częściej takie sytuacje, że przychodzimy na pokaz mody ubrań, które zaprojektowała sztuczna inteligencja. I teraz zastanawiam się, czy jest się czego bać, czy to jest jakieś zagrożenie dla projektantów mody, ale nie tylko dla projektantów mody, bo i dla dziennikarzy to jest zagrożenie i dla wielu jeszcze innych zawodów. Jak ty to postrzegasz?
Oczywiście świat się dzisiaj zmienia bardzo, bardzo szybko. Nic nam nie pozostaje, jak się trochę oswoić, przyzwyczaić, a nie być ciągle w ofensywie i trochę z tym walczyć. Jako jednostka nic nie zrobimy. Musimy się odnajdować w nowej rzeczywistości, która rzeczywiście mocno przyspieszyła i myślę, że trzeba wyciągać z takich sytuacji, z takich opcji tylko te dobre rzeczy.
Masz takie wrażenie, że w dzisiejszych czasach w showbiznesie cierpimy na niedobór osób, które swoją karierę budują na szczerości i autentyczności?
Wiesz co, szczerość i autentyczność w showbiznesie nie istnieje, bo gdybym ja wam tutaj opowiedziała szczerze o tym, jaka jestem, nikt by mi nie uwierzył, bo to nie jest może najbardziej ciekawe, wiesz, jak wiesz, ja bym powiedziała, słuchajcie, bardzo chciałabym rodzinę, męża i w ogóle marzy mi się domek i piesek, no to nie jest, wiesz, fajne. Ludzie szukają zaczepienia, gdzie mogą kogoś zhejtować, żeby wylać tą swoją złość, więc przykre to jest, ale trochę tak jest, no.
A jak postrzegasz fakt, że wczoraj u Kuby Wojewódzkiego gościła Caroline Derpieński?
Myślę, że to jest nowy, mocny początek sezonu. Teraz dużo o niej się mówi. Wydaje mi się, że Polacy chcą ją lepiej poznać, a u Kuby na kanapie no nic lepszego nie mogło się zadziać. No tamte pytania, ta atmosfera, to wszystko, no to wydaje mi się, że jest miejsce i program, który na pewno warto śledzić.
Ale uważasz, że Caroline Derpieński, ta postać wykreowana, kreowana cały czas, to jest jakiś projekt społeczny, na którym my wszyscy jesteśmy testowani?
Może to sztuczna inteligencja stworzyła <laughs> Caroline. Nie wiem. W każdym razie ja jestem super open na nią. Okej dla mnie, że jest. Dzisiaj już widzimy bardzo dużo dziwnych rzeczy. Tak naprawdę ważne, żeby dziennikarze zadawali fajne pytania, żeby gdzieś tam weryfikować też te osoby i ich historię. No bo tak jak się ostatnio okazało, no nie do końca te media są zgodne z tym, co się dzieje naprawdę.
Czy nawiązujesz tutaj do sytuacji z Sebastianem Fabijańskim i Kubą Wojewódzkim? Tobą.
Do której sytuacji?
Do tej sytuacji, gdzie media podawały, wiesz, informacje, newsy o tym, że spotykacie się gdzieś w restauracjach. Nie było do końca wiadomo, jaki jest twój status w związku z Kubą Wojewódzkim i wszyscy byli strasznie tego głodni i ciekawi.
Słuchaj, ja bardzo sobie cenię, że nie wiemy do końca, co w tym moim życiu się dzieje, więc ja to w takim stanie zostawię i niech to sobie ewoluuje. Natomiast no, ja nie chcę opowiadać o swoim życiu prywatnym, nie chcę się tłumaczyć, nie chcę pokazywać go, więc to, co tam gdzieś wyskoczy i się pokaże, no to już nie mam na to wpływu.
No właśnie, a ten styl takiej enigmy, tajemnicy, niedopowiedzenia, możliwe, że przejęłaś trochę od Kuby Wojewódzkiego. Mam wrażenie, że on jest mistrzem we zwodzeniu społeczeństwa, ludzi, w mówieniu tego, co tak naprawdę dzieje się w jego życiu prywatnym. Raz mówi jedno, raz mówi drugie. Media to chwytają. Nie wiadomo właściwie, co jest prawdą.
Tak, no Kuba mocno lawiruje i wydaje mi się, że to jest też duży jego atut, że po prostu jest no, ciekawą osobą dzięki temu i nigdy nie wiadomo, co jest prawdą, no.
Dokładnie. Na koniec jeszcze chciałem zahaczyć o jeden ważny temat, bo mówiliśmy już o Caroline Derpieński, która bawi się trochę nami, ale ostatnio było jeszcze też głośno o Natalii Janoszek, która też, no, nie była wobec nas szczera. I czy tutaj też byłabyś tak entuzjastycznie nastawiona wobec tej persony, wobec tej kreacji medialnej?
Wiesz co, ja nikogo nie chcę hejtować i oceniać. Wydaje mi się, że tym bardziej, że Natalię spotkałam raz gdzieś tam na kolacji, więc nie rozmawiałam z nią długo, nie znam jej prywatnie. To, co Krzyś Stanowski nagrał, to jest bardzo dobry materiał. Natomiast ja nie czuję się w obowiązku i a niechętna do tego, żeby tą dziewczynę dalej gdzieś tam przygniatać.
Ale uważasz, że ten hejt i takie maglowanie tego wszystkiego należało jej się? To jest dobre, co się w tym momencie w społeczeństwie obecnie dzieje?
Wiesz co, ja mam dużo empatii w sobie i dużo też współczucia. Ja nie wiem, jak tam jest. Może dobrze, żeby w takich sytuacjach gdzieś tam jednak się udać na terapię, skoro nie jesteśmy w stanie kontrolować tego, co jest prawdą, co jest kłamstwem. No i tego jej życzę, żeby była szczęśliwa i żeby gdzieś tam złapała ten swój balans na nowo.
Tego życzymy Natalii, a tobie życzymy dzisiaj tutaj wspaniałego wieczoru. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Nawzajem, dziękuję.